Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajrzymy na wykresy Bitcoina i Ethereum. Ethereum spadło, więc dodałem dziesięć E T H do pozycji. Bitcoin też spadł w nocy, więc dokupiłem więcej. Subskrybujcie, lajkujcie, włączcie powiadomienia. Wspierajcie pokój, naturę i dostępność dla wszystkich. Niech będzie dostępne dla każdego. Jeśli zarabiacie, chrońcie przyrodę, kupujcie ziemię dla wszystkich. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do szczegółów technicznych. Moje konto dziewięćset dwadzieścia dziewięć spadło z dziewięćset siedemdziesiąt dwa do dziewięćset trzydzieści, wcześniej było dziewięćset trzynaście. Czyli z dziewięćset trzynaście do dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, teraz dziewięćset trzydzieści. Widać duży spadek Ethereum wczoraj w nocy. Um, my, szczyt wynosił cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt. Wczoraj spadło do cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć, dokupiłem przy czterdzieści czterysta. Teraz wracamy do czterech. Gdzie dokładnie była moja transakcja? Moja transakcja wzrosła do cztery tysiące czterysta czterdzieści, więc jest mniej więcej tam, gdzie jesteśmy teraz, trochę wyżej. Opłata za finansowanie jest ujemna. Mój handel Ethereum daje czterdzieści tysięcy U S D zysku. To teraz transakcja sześćdziesiąt Ethereum. To handel za dwieście dwadzieścia osiem tysięcy dolarów, czterdzieści tysięcy dolarów zysku, koszt sześćset czterdzieści jeden dolar. Moja transakcja T O N też się aktywowała, gdy mieliśmy ten duży spadek. Widać, jak T O N spadł z trzystu sześćdziesięciu do trzystu trzydziestu, potem dodałem więcej. Teraz podwoiłem moją pozycję w T O N. jedenaście tysięcy dolarów zysku, a wczoraj Bitcoin, gdzie otworzyłem pozycję, był na sto dwadzieścia jeden. Kupiłem na sto osiemnaście, poszło do sto dwadzieścia cztery, więcej na sto siedemnaście, wczoraj aktywowałem więcej na samym dole. Tak, dokładnie na dole przy sto szesnaście osiemset miałem już ustawione zlecenia. Potem nastąpiło odbicie na rynku, co pięknie widać. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Jesteśmy w analizie technicznej. Bitcoin sto siedemnaście tysięcy siedemset. Na wykresach tygodniowych został jeden dzień. Bot Guru Krypto nadal na niebiesko kupił w dwa tysiące dwudziestym trzecim przy dwadzieścia k. Dostępne w kursie mistrzowskim, link w opisie. Wskaźnik Bitcoina kupił, by sprzedać pięć cztery tygodnie temu. Stochastic spada i szarzeje. Nadal wyższe szczyty i dołki. Dopóki to trwa, jestem byczo nastawiony do Bitcoina. Wyszliśmy z trójkąta, rozegrało się dokładnie. Trójkąt, presja, wybicie, gorąca inflacja i spadek.
Stochastic dzienny jest teraz sprzedany, spada, teraz wyprzedany. Handel przy wsparciu sto szesnaście tysięcy siedemset, stop loss pod miesięcznym sto piętnaście tysięcy czterysta. Ryzykuję jeden trzysta, by zyskać dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. jeden trzysta daje dwadzieścia osiem tysięcy dolarów, dziesięć x dźwignia to dwieście osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Taki handel zrobiłbym na Bitcoinie i Ethereum cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem. Flaga byka, prawie rekord tygodniowy. Na wykresie tygodniowym widać, że prawie osiągnęliśmy cel, ale teraz wszyscy wyszliśmy z tego dużego symetrycznego trójkąta. Ten symetryczny trójkąt sięga dwa tysiące dwudziestego roku. Budował napięcie, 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 aż w końcu wybił się i teraz jesteśmy już poza nim. Jeśli ten trójkąt pasuje do podstawy głównego celu, to siedemset i osiemset. Na wykresie dziennym ta flaga byka zagrała, jak mówiłem, wypchnęliśmy się z niej i rozegraliśmy. Cel to cztery tysiące dziewięćset. Doszliśmy do cztery tysiące, blisko cztery tysiące osiemset. Teraz się cofa. Jeśli nie wszedłeś jeszcze w pozycję, spróbowałbym wejść od czterysta. Ciasny stop loss, bo jesteśmy wysoko. Zysk na siedem tysięcy osiemset, ryzyko dwadzieścia dziewięć razy sto dwadzieścia dwa dolary, by zarobić trzy tysiące sześćset dolarów. dziesięć klas dźwignia da trzydzieści sześć tysięcy dolarów. To transakcje, które zrobię na Ethereum. Jestem w nich na Ethereum, Ton, Bitcoin, a w spot trzymam Uni i World. Mam więcej zleceń kupna, więcej zleceń na Ton po dwa siedemdziesiąt dolar, Uni po sześć siedemdziesiąt i osiem sześćdziesiąt dolarów, Uni jest teraz na dziesięć osiem dolarów. To moje aktualizacje. Dołączcie do nas na Telegramie, jest was sto dziewięćdziesiąt trzy online. James to mój guru. Dzięki wszystkim. Ludzie dyskutują o kryptowalutach i gorączce przy pięćdziesięciu sześciu. Niesamowite wieści, błogosławieni pokój czyniący, bo dziećmi bożymi zwani będą. Trump zawiera pokój z Rosją i Putinem, co świetne dla świata i pompuje rynki, jeśli wieści o pokoju wyjdą. W opisie poniżej wszystkie linki są pod filmem. Bybit, dostajesz bonus sześćdziesiąt tysięcy. Weex, dwieście dolarów bonusu za samą rejestrację. Giełda bez K Y C dostępna na całym świecie. Kursy, a Weex ma konkurs o Bentleye i dwa miliony dolarów w drugim sezonie. Linki są wszystkie pod filmem. To moje aktualizacje rynkowe dla Was. Życzę Wam pięknego dnia. Kliknijcie przycisk subskrypcji, dajcie kciuka w górę i włączcie dzwonek. Pytania piszcie niżej, a jak zarabiacie, wspierajcie pokój, chrońcie naturę i dzielcie się tym. Kocham Was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.